Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. W dzisiejszym programie opowiem o marihuanie leczniczej, omawianej także w Parlamencie Europejskim, gdzie z ramienia grupy konserwatystów i reformatorów jestem sprawozdawcą cieniem tak zwanym i zgłaszam swoje poprawki. Właściwie powracam do tematu, gdyż jakiś czas temu omawiałam problem nagłaśniany przez media z propozycjami legalizacji narkotycznych preparatów konopi w Polsce. Wtedy były organizowane marsze pod hasłem wyzwolenia medycznej marihuany. Próby legalizacji narkotyku były motywowane leczniczym działaniem obserwowanym u chorych na padaczkę oporną na leki, w nowotworach mózgu, szczególnie w przypadkach glejaka wielopostaciowego, także chorobie Parkinsona i AIDS, w łagodzeniu nudności po chemioterapii nowotworowej, a także w leczeniu jaskry, spastyczności, w stwardnieniu rozsianym wymieniana jest anoreksja, gdzie marihuana ma pobudzać apetyt, a także podobno ma działanie przeciwdepresyjne. Jednak udokumentowane wyniki lecznicze preparatów farmakologicznych na bazie marihuany dotyczą właściwie tylko zmniejszenia spastyczności w przebiegu stwardnienia rozsianego, poza działaniem przeciwbólowym i przeciwwymiotnym, jaka dotyczy chorób nowotworowych, leczenia lekami, które powodują takie nudności, a także padaczki lekoopornej. Jako sukces uznana została terapia na pięcioletnim Maksie, którego napady padaczki spadały z dwustu dziennie do kilkunastu. Obecnie w Polsce leczenie za pomocą marihuany prowadzone jest na kilkudziesięciu chorych, a na świecie jest pod obserwacją leczonych dwa tysiące. Lek na bazie konopi jest podawany w postaci aerozolu na błony śluzowe jamy ustnej w stwardnieniu rozsianym, zmniejszając spastyczność podobno o czterdzieści procent poza wymienianym działaniem przeciwbólowym i przeciwwymiotnym w chorobie nowotworowej. Po stwierdzeniu przez Trybunał Konstytucyjny, że brak jest uzasadnienia do zakazu posiadania marihuany w kwestiach leczniczych w stanach terminalnych, trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące siedemnastego roku została podpisana przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej ustawa o zmianie ustawy przeciwdziałaniu narkomanii oraz ustawy o refundacji leków, środków spożywczych specjalnego przeznaczenia żywieniowego oraz wyrobów medycznych i zgodnie z nowo wprowadzonymi artykułami ziele konopi inne niż włókniste oraz wyciągi, nalewki farmaceutyczne, a także inne wyciągi z konopi innych niż włókniste mogą stanowić surowiec farmaceutyczny przeznaczony do sporządzania leków recepturowych.
Konopie znane są i były używane od wieków. Uprawiane te rośliny były szczególnie na górskich terenach u podnóży łańcucha górskiego Himalajów, także na terenach obecnego Bhutanu, Chin, Indii, Nepalu, Pakistanu i Tybetu. Archeologiczne wykopaliska podają, że roślina ze względu na bardzo silne włókna była wykorzystywana w Chinach już osiem tysięcy pięćset lat temu, między innymi do wyrobu ubrań, namiotów, sznurów czy dywanów. Najstarsze rękopisy o uprawie marihuany mają prawie sześć tysięcy lat. Do Europy nasiona konopi dotarły około tysięcznego roku wraz z Maurami, których podbili Hiszpanie. W Europie długo nie zajmowano się właściwościami odurzającymi marihuany i konopi, używane, jak już mówiłam, zwykle do produkcji pościeli i innych produktów, tak ze względu na wytrzymałość również do produkcji żagli, chociaż niekiedy używano marihuanę także w celach medycznych jako lek uśmierzający ból. Na przełomie siedemnastego i osiemnastego wieku zioła były używane także jako leki nasenne i pobudzające apetyt. Pierwsze użycie marihuany jako środka psychoaktywnego miało miejsce w czasie najazdu Napoleona na Egipt i Anglików na Indie, kiedy naukowcy powracający z Azji i Afryki badali zioła i ich właściwości lecznicze. Z czasem spożycie i palenie marihuany stało się bardzo powszechne. Także angielski parlament w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku powołał zespół, który badał nadużycia i wzrost spożycia konopi. Pod koniec dziewiętnastego wieku marihuana stała się dość poważnym problemem z powodu działania halucynogennego, co spowodowało wprowadzenie prawnego zakazu palenia konopi w Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, a następnie powstała inicjatywa Organizacji Narodów Zjednoczonych i państwa sygnatariusze podpisały jednolitą konwencję o środkach odurzających, jaka zastępowała wszystkie traktaty międzynarodowe i tworzyła system kontroli produkcji i transportu narkotyków. Z najnowszych badań wynika, że w krajach Unii Europejskiej żyje osiemdziesiąt milionów osób, którzy przynajmniej jeden raz w życiu zażyli konopie indyjskie. Ponad dwadzieścia milionów, czyli trzy procent ogółu mieszkańców Europy, nadal używa marihuany albo haszyszu. Wymienione narkotyki oczywiście nie są jedynymi z listy zażywanych substancji odurzających i od lat przybywa uzależnionych także od kokainy, amfetaminy czy dopalaczy, zwłaszcza zawierających syntetyczne postacie T H C. Narkomania jest ogromnym problemem i niestety wśród używających narkotyki jest coraz więcej Polaków. Mimo ogromnego problemu opinie na temat konopi zmieniają się, także w Polsce. Przesuwana jest granica, która określa zasady użytkowania marihuany.
W poprzednich latach dużym postępem w zwalczaniu obrotu środkami odurzającymi było podpisanie ustawy z trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku o zapobieganiu narkomanii, która zobowiązała do działań antynarkotykowych. Następna regulacja z roku dwa tysiące piątego o przeciwdziałaniu narkomanii dotyczyła określenia celów wyznaczających zadania w zakresie przeciwdziałania narkomanii realizowanych przez różnego rodzaju służby, wojsko, Straż Graniczną. Nadzór nad działalnością w ramach ustawy prowadzi Krajowe Biuro do Spraw Przeciwdziałania Narkomanii, które zostało utworzone dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W ramach jego działań także utworzono Centrum Informacji o Narkotykach i Narkomanii. Nasze położenie geograficzne jest powodem, że przez Polskę przebiegają trasy najważniejszych szlaków przemytniczych narkotykowych z Holandii, Niemiec przez Polskę na Węgry i Czechy. Następny to Maroko, Polska. Dalej Rosja, Ukraina, Białoruś, Polska. Kolumbia, Peru, Boliwia, Gwinea, Benin, Burkina Faso, Ghana, Gambia, Liberia, Mali, Mauretania, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone, Togo, Wybrzeże Kości Słonowej, z Wyspy Zielonego Przylądka również do Polski. Ponadto można by jeszcze długo wymieniać. Są Chiny, Indie, Hiszpania, Francja, Niemcy, Polska, Afganistan, Turk- Turkmenistan, Azerbejdżan, Rosja, Białoruś, Ukraina i znowu Polska. Oraz kraje Europy Zachodniej jako jedwabny szlak. Wejście Polski do Unii i otwarcie granic Schengen spowodowały, że przez Polskę przebiegają lądowe szlaki tranzytowe wykorzystywane przez grupy przestępcze. W Europie w dwa tysiące czternastym roku dokonano łącznie siedemset czterdzieści cztery tysiące konfiskat z przyjęciem osiemset trzydzieści osiem ton narkotyków. Dane do analizy przekazano tylko z kilku państw, bez których poprzednio w tych państwach wykazały raporty o dużych przemytach, z Francji szczególnie, Hiszpanii, Holandii, także najbardziej zagrożonych, do których niestety należy Polska i kraje skandynawskie. Raporty europejskie ze względu na brak danych nie ukazują obecnie sytuacji w Polsce. Według natomiast niemieckich raportów liczba konfiskat konopi szacuje się na poziomie czterdziestu ton. Na Litwie średnia roczna przechwyconej marihuany sięga siedemset kilogramów. Nie wliczane są w to narkotyki, które zatrzymano w portach, gdzie ostatni przemyt to sześćset kilogramów.
Mimo to, jak wspomniałam, ciągle zwiększa się społeczna tolerancja dla konopi, tym razem poprzez zastosowane leki. Zawarty w konopi cannabidiol, określany skrótem C B D, co prawda nie ma działania psychoaktywnego, nie oddziałuje na psychikę, ale powoduje rozluźnienie i ma działanie zapalne. I to ten czynnik jest używany w lekach. Jak wspomniałam, zmiany w Polsce w zakresie użytkowania konopi miały miejsce dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy Sejm przyjął ustawę o zmianie ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii i zalegalizowano używanie marihuany do celów leczniczych. Za chwilę opowiem o różnych odmianach tej rośliny i zagrożeniach. Konopie posiadają wiele odmian, mających inną budowę morfologiczną, kształt, gęstość, barwę, kwiatostan czy nasiona. Przemycane konopie są dzielone na włókniste i narkotyczne, a głównym wyznacznikiem i kryterium jest zawartość substancji chemicznych o właściwościach psychoaktywnych. Na organizm człowieka najsilniej działa związek chemiczny tetrahydrokanabinol, zwany skrótem T H C. Konopie dzielone są także ze względu na ich położenie geograficzne. I z Kolumbii pochodzą konopie kolumbian z niską zawartością T H C. Dalej konopie indyjskie, ganja, które głównie uprawiane w Indiach, w Afganistanie, są bardzo silnie psychoaktywne. Również wykazują psychoaktywne właściwości konopie Jamajka, tak samo konopie meksykańskie, które cechują się także dużą siłą i jakością, stając się towarem eksportowym karteli narkotykowych. Inne konopie jak daga, uprawiane w Afryce, Kenii, Zambii, Republice Południowej Afryki czy konopie Maroko, wykorzystywane są głównie w mieszankach narkotycznych. Nielegalny rynek środków odurzających i psychotropowych w Europie w dwa tysiące czternastym roku warty był około dwadzieścia sześć miliardów euro. Przemyt narkotyków po dwa tysiące czwartym roku, po wstąpieniu do Unii, stał się jednym z największych zagrożeń nie tylko dla funkcjonowania państwa, ale przede wszystkim ze względu na zdrowie młodych ludzi. Także niekontrolowany, nieuregulowany i szkodliwy nielegalny obrót. Raporty służb oraz międzynarodowych organizacji badających konopie alarmują, że co roku wzrasta liczba przestępczych organizacji przemycających narkotyki, podobnie wzrasta liczba użytkowników marihuany oraz uzależnionych przebywających w ośrodkach odwykowych oraz skazanych za obrót środkami odurzającymi i substancjami.
odurzającymi. Według Biura Narodów Zjednoczonych do spraw Narkotyków i Przestępczości w dwa tysiące szóstym roku Polska jest nie tylko krajem tranzytowym, ale uznana jest jako ryzyko przemytu w Polsce w, w skali pięciopoziomowej jest uznawane za jedne z najwyższych wraz z Włochami i Bułgarią. W Polsce hodowane są tu dwa gatunki konopi, konopie indyjskie i konopia sativa, która ma mniejszą zawartość T H C. Mimo że roślina potrzebuje odpowiednich warunków, obecna uprawa konopi jest bardzo łatwa. Internet publikuje bardzo liczne porady, różnego rodzaju artykuły dla początkujących hodowców oraz czynności wymaganych do utrzymania dorosłej rośliny, która posiada wysoką zawartość T H C. Proceder uprawy wciąż się rozwija, co powoduje wzrost zagrożenia dla bezpieczeństwa, przede wszystkim, jak już mówiłam, dla zdrowia, szczególnie młodych ludzi. Marihuana, a właściwie cannabis indica, jest rośliną, w której zawartych jest poza tymi dwoma wiele substancji psychoaktywnych. W sumie wyekstrahowano około pięćset różnych substancji, chociaż do głównych zaliczany jest wspomniany psychoaktywny tetrakannabinol i T H C, czyli tetrahydrokannabinol, który jest odpowiedzialny za działania odurzające, oraz cannabidiol, który określany jest skrótem C B D, czyli składnik mający działanie ochronne i lecznicze. Z roślin konopi produkowanych jest jednak wiele innych produktów i popularne kiedyś jointy zostały zastąpione w tej chwili przez różnego rodzaju przesącza, oleje, napary czy masła. Podobnie lecznicza marihuana jest stosowana w formie różnych tabletek, surowych liści czy sypanych produktów do pokarmu albo sprayu. Obie substancje, zarówno tetrahydrokannabinol, jak i cannabidiol, nie rozpuszczają się w wodzie. Najczęściej są stosowane te preparaty, rozpuszczane są w oleju o różnej nazwie, jak olej Simpsona, w zależności od metody przygotowania. Preparowane są jednak odmiany także w celu zwiększenia zawartości T H C, co jest jednocześnie powodem zmniejszania procentowej zawartości ochronnego i leczniczego cannabidiolu. Obecnie marihuana jest dostępna legalnie, chociaż objęta w niektórych państwach rygorami wraz z dość licznymi i skomplikowanymi prawnie systemami posiadania i produkcji rośliny. Jednak mimo różnych ograniczeń roślina jest produkowana nielegalnie, jak już mówiłam, na wielką skalę.
i jej dystrybucja przez duże organizacje przynosi ogromne zyski. Marihuana stała się wszechobecna w Europie. Wciąż przybywa zwolenników legalizacji. Niestety wiele krajów depenalizuje użycie i nie egzekwuje obowiązującego prawa w wystarczającym stopniu, co dotyczy szczególnie Holandii, gdzie marihuana jest legalna. W Chorwacji, Czechach, Hiszpanii, Macedonii, Słowenii i we Włoszech występuje podobne wykorzystanie lecznicze, jak umożliwiono w Polsce. Obecna sytuacja nazwana jest wojną narkotykową. I współcześnie narkotyki są tematem, który jest bardzo upraszczany w wielu dyskusjach, dlatego potrzeba niezależnych badań dotyczących działania leków z konopi, o czym opowiem w następnym programie, gdyż prowadzone badania informują o wielu działaniach ubocznych produktów z konopi, a w innych objawy uboczne są bagatelizowane. Raporty udostępniane przez Europejskie Centrum Monitorowania Narkotyków i Narkomanii pokazują ogromne współczesne zagrożenia narkotykowe i zmiany pod wpływem globalizacji i swobodnego przepływu osób wewnątrz Unii Europejskiej. Obrót środkami odurzającymi i substancjami psychotropowymi stanowi formę patologii społecznej już w tej chwili o skali globalnej i za chwilę opowiem o działaniu marihuany. Zażyta marihuana w jakiejkolwiek postaci z krwią dociera do mózgu, szczególnie do neuronów kory mózgowej, gdzie łączy się z receptorami kanabinoidowymi C B jeden i C B dwa, wpływając na pamięć krótką, na planowanie ruchów i działań, myślenie, wykazując działanie hamujące na spontaniczne i często gwałtowne stany emocjonalne. Jednak organizm człowieka ma wewnętrzny układ endokanabinoidowy jako system organizmu biorący udział w wielu procesach fizjologicznych, na przykład jak regulacja metabolizmu, aktywność motoryczna, fizyczna, nastrój czy motywację. Ponadto układ ma wpływ na takie ośrodki jak głodu, sytości, używania energii, reguluje łaknienie, wpływa na wiele narządów, między innymi na pracę trzustki. Receptory kanabinoidowe, które określane są jako C B jeden, rozmieszczone są szczególnie w mózgu, tkance tłuszczowej, w mięśniach szkieletowych, wątrobie i w innych narządach, gdzie kontrolują pobieranie pokarmu, regulują także odczuwanie bólu, są związane z regulacją łaknienia, motywacją do jedzenia czy odczuwaniem głodu. Drugi rodzaj receptorów, określany skrótem C B dwa, znajdują się głównie w komórkach układu immunologicznego, czyli odpornościowego, regulując procesy odpornościowe.
Wpływając na komórki, jakie znajdują się również w szpiku, stymulując także tworzenie tkanki kostnej oraz zapobiegają jej resorpcji związanej ze starzeniem. Receptory te reagują zarówno na zewnątrz pochodne kanabinoidy roślinne, zarówno T H C jak i C B D, oraz endogenne, czyli wewnątrzustrojowe endokanabinoidy, jak anandamid. Dostarczenie dużych dawek z zewnątrz T H C, zwłaszcza bez C B D tego ochronnego, prowadzi do rozregulowania i zaburzenia funkcji tego układu. Jednak według niektórych niedowiedzionych badaniach danych medyczna marihuana ma być stosowana z dobrymi efektami. Wymieniane jest masę chorób, zarówno A D H D, jak i alkoholizm, stwardnienie zanikowe boczne, anoreksja, artretyzm, astma, autyzm, bezsenność, białaczka, bóle fantomowe, bóle pleców, brak apetytu, choroba Alzheimera, Hutchinsona, choroba Leśniowskiego, Crohna, Parkinson, wszelkie choroby neurodegeneracyjne, choroby serca, cukrzyca, depresja, AIDS, jaskra, miażdżyca, migrena, przewlekłe bóle głowy, nadciśnienie, wszelkiego typu nowotwory, także nudności w trakcie leczenia chemioterapią, osteoporoza, otyłość, porażenie mózgowe, obturacyjna choroba płuc, schizofrenia, z szeroko pojętym stresem, stwardnieniem rozsianym. Podczas transplantacji organów, zaburzenia lękowe, zaburzenia obsesyjno-kompulsywne. Tak jak powiedziałam, badania są nadal prowadzone, a wyniki lecznicze do tej pory nie zostały nigdzie potwierdzone, poza jedynym udokumentowanym zmniejszeniem spastyczności i zmniejszeniem nudności podczas chemioterapii. Z piśmiennictwa wiadomo, że w czasach antycznych surowce roślinne takie jak cytryna, kłącze tataraku, orzeszki pniowe czy nasiona pieprzu czarnego, które zawierają olejki eteryczne bogate w związki terpenowe, stanowiły naturalne antidotum stosowane przy zatruciach konopiami. Tak naprawdę więcej optymistycznych danych dotyczących konopi dotyczy olejów z konopi, także stosowanych od dawna i obecnie, które znajdują się w sklepach spożywczych, także na rynku kosmetycznym. Można spotkać produkty zawierające w swoim składzie olej konopny, który wytwarzany jest także z nasion konopi tłoczonych na zimno. Nasiona konopi zawierają duże ilości, od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu procent kwasów tłuszczowych, głównie wielonienasyconych, od dwudziestu do dwudziestu pięciu procent białka, dwadzieścia do trzydziestu węglowodanów oraz piętnaście procent błonnika pokarmowego. Nasiona są również źródłem niezbędnych aminokwasów, dzięki czemu stanowią dość cenny składnik zbilansowanej diety, ale oczywiście obecny nie tylko w olejach konopi.
Uzyskany z nasion olej zawiera ponad osiemdziesiąt procent wielonienasyconych kwasów tłuszczowych z języka angielskiego określanych P U F A, taki skrót jest, głównymi kwasami to są omega sześć i omega trzy, które występują w oleju z nasion konopi, odpowiednio takie jak kwas linolowy, kwas alfa-linolenowy. Stosunek tych kwasów omega sześć do omega trzy utrzymuje się w oleju konopnym na poziomie dwa do jednego, podczas gdy trzy do jednego jest uznawany za optymalny do zachowania zdrowia z punktu widzenia dietetyki. Olej konopny ponadto ma zawierać kwas alfa-linolenowy, który posiada wiele korzyści zdrowotnych, nie występując w innych olejach pochodzenia roślinnego. Dobrej jakości olej konopny z dokładnie oczyszczonych nasion konopi powinien być tłoczony na zimno, dzięki czemu ma charakterystyczny zarówno kolor, jak i smak i zapach. Rafinacja natomiast oleju doprowadza do usunięcia wszystkich korzystnych składników, w tym zwłaszcza antyoksydantów. Podczas procesu tłoczenia z nasion konopi niestety może dojść do zanieczyszczenia innymi fragmentami rośliny, dlatego w oleju konopnym mogą znajdować się niewielkie ilości zarówno C B D, jak i T H C. Jeśli one występują w niewielkiej ilości, mogą mieć wpływ korzystny na organizm. Niektóre źródła podają, że nawet niewysoka zawartość może skutkować działaniem przeciwpadaczkowym, przeciwdrgawkowym czy przeciwbakteryjnym. Terpeny, które znajdują się w oleju w stężeniu zbliżonym do stężenia C B D, mogą również mieć wpływ przeciwzapalny i przeciwalergiczny. Odmiany włókniste i oleiste konopi zarejestrowane w Unii Europejskiej i w Polsce nie mogą zawierać więcej niż zero przecinek dwa procent T H C. Także obowiązuje dokładny proces oczyszczania nasion przed ich tłoczeniem. Zanieczyszczony tym fitokanabinoidem może występować w niewielkiej ilości do pięćdziesięciu, natomiast olej konopny wzbogacony w C B D ma być stosowany jako suplement diety i zalecane jest spożycie około pięć miligramów tego oleju, czyli można go dodawać jako jedną łyżkę, jeden, dwa razy dziennie jako dodatek do potraw. Przeciwwskazaniem do zażywania oleju z konopi są dolegliwości, problemy żołądkowe, niewydolność i biegunka. Przedawkowanie grozi również zaburzeniami ze strony przewodu pokarmowego. Niestety olej pozyskiwany z nasion źle oczyszczonych, szczególnie jeśli zawiera więcej niż jeden procent T H C, to również spotyka się w sprzedaży, zwłaszcza są to chińskie odmiany konopi, które zawierają psychoaktywny składnik, jaki jest wykrywany w testach.
Olej konopny ma zastosowanie też jako składnik kosmetyków przeznaczonych zwłaszcza dla skóry suchej. Uważany jest za produkt, który odbudowywuje naturalną hydrolipidową warstwę ochronną skóry, dzięki czemu zapobiega utracie wody. Pozyskiwany olej konopny z nasion konopi nie jest podobny do innych produktów olejowych. Obok tego występują inne oleje, które zawierają składnik C B D, mają mieć działanie uspokajające, usprawniające zasypianie, także poprawiające funkcję tkanki nerwowej. Jeszcze innym olejem wytwarzanym z konopi jest olej haszyszowy, jaki jest półpłynnym lub stałym skoncentrowanym wyciągiem pozyskiwanym z haszyszu, czyli mieszanki żywicy kwiatostanów żeńskich i kwiatostanów szczytów roślin bogatych w T H C, zawierający nawet pięćdziesiąt procent T H C jako bardzo silny składnik o działaniu psychoaktywnym, również pozyskiwanym z konopi. Przez destylację z parą wodną kwiatostanów lub liści konopi uzyskuje się również aromatyczny olejek eteryczny, który jednak nie powinien być nazywany olejem konopnym, gdyż jest w inny sposób uzyskiwany i może mieć działanie przeciwbakteryjne. W następnym programie również opowiem zwłaszcza o objawach ubocznych zażywania jakichkolwiek produktów z konopi. Bóg zapłać za uwagę. Z Panem Bogiem.